Na moim kanale, witam na nowym projekcie na, na nim. Jest to modyfikacja do Medievala dwójki pod tytułem De Bello Mundi. Dlaczego skończyłem z Legacy of the Great Tournament? To jest bardzo proste po prostu. <coughs> Znudziło mi się. Chwilę, mamy jakieś problemy techniczne. Zaraz wrócę. Mhm. Okej, wszystko już powinno być ok. De Bello Mundi. Full kampania, nie wiem, na czym to polega. I zobaczmy, wielka, wspaniała mapa z czasów Imperium Rzymskiego. Idziemy tak. Po pierwsze, co mamy? Part, partowie. Partia. Czyli jest to, są to pozostałości Imperium Macedońskiego. I zobaczmy, oni są... Nie wiem, nigdzie to nie zaznacza się. No niestety. Dalej, co mamy? Seleucydzi. To jakoś zaznaczone na tej dużej mapie? I red. Nie wiem, czy to nie będzie jakiegoś dźwięku, ale najwyżej jeden będzie z reklamami, a następny już nie będzie dźwięku. Sarmatia. Norici. Scytowie. Sabaseni. Kartagina. Baktria. Bri- Britons. Gauls. Ge- Germanie. Tych nie znam z historii. Rzymianie. Grecy, Macedończycy, Saka, Numi, Numidzi, Pont, Egipt, Armenia, Getowie, Dacja, Indie i Hi- Hindusi. Z czym zagram? Oczywiście zagram Rzymem. A dlaczego? Y, Nie chcę podwiadomień, poziom, extreme, extreme, bla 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 bla. Wszystko zaznaczone dalej. Dlaczego tak gram? O, wstęp. Mm-hmm. Średnio, śre jakość wykonania tych jednostek jest średnia, ale widać, że się postarali, że zrobili chociaż wstęp. Nie wszystkie kampa- nie wszystkie mody mają. Okej. Był to krótki wstęp.
Nie wiem, czy nie dostanę tego praw autorskich na tą muzykę, ale jak to mówiłem, nagram dwa pierwsze, trzy pierwsze odcinki, może będą z reklamą, może bez, to się zobaczy. I zobaczymy, co wyjdzie dalej. Jakość jest... Jakość wygrywa z liczbą. W sumie nie jestem pewny do końca. Ave konsul. Rzym jest potężny. Zaczęła się wojna przeciwko Pyrrusowi i jego Grekom. I jego grecki, i ko-, greckim koloniom. Oj dobra, nie chcę, szczerze powiedziawszy, nie chce mi się tego czytać. W każdym razie opowiem, jaka jest sytuacja. Tu o, jesteśmy już po wojnach z greckimi, zajęta Messana, Lilibelium. Trzeba zrekrutować, z Messany dosłać posiłki. Okej, już wszystko w porządku powinno być. Chwila, na jakich ja jednostkach gram? Chwila. Bo jakieś mi ustawienia dziwne weszły. Być może będziemy musieli jeszcze raz zacząć, ale cóż, czu, cóż. Jakieś tam małe problemy. Opcje, wideo, kust są. Oh, high, highest. No najwyższe, najwyższe, najwyższe. Aha. Game settings, może tutaj? Unit scale, high. Aha. Aha. Czyli po prostu takie są wielkości jednostek w, tej, w tym modzie. Nie byłem pewny, dlatego wolałem to sprawdzić, więc żadnego... Nic nie spierdoliłem na początek. To jest pozytyw. No oczywiście teraz trzeba tylko poczekać, aż to się znowu załaduje. Okej. I wracamy, zobaczmy. Mamy jakieś tam problemy. Nie wiem, jak to, to się stanie, kiedy najadę na Rzym, ale to chyba zrobię.
Aha. Nie da się. Czemu się nie da? Nie wiem. Okej. Trzeba... Ja wiem, że tu jacyś są geny... Nie. Ale duże są te miasta. Trzeba będzie je trochę poulepszać. Zobaczmy. Low, low. Norm, low. Zawsze tak gram. Jak ktoś pewnie... Jak ktoś już oglądał mnie, to wie, że ja zawsze tak gram i że to powoduje, że przy małych państwach bardzo, bardzo długo zajmuje mi się wybicie na ten normalny etap. Okej. Tu mamy jeszcze jakieś jednostki. Okej. Najemnicy jacyś. Bierzemy. Okej, tutaj oblegamy. Tego pana tutaj. Najpierw zrobimy tutaj na szybko wieżyczkę. Okej. I więc zobaczmy, co by tu można dać. Czegoś do zado-, Chwila, z czego to wynika niezadowolenie? Z, z biedy. Farmy, cokolwiek. Okej. Messana. Też by się przydało, ale jedziemy wszędzie farmy. Zobaczmy. To są Galowie. Wrócisz tutaj. I zobaczmy, na co wydajemy. Zobaczmy, co wyjdzie na następnej turze. Czy będę musiał to jakoś przeorganizować to moje państewko, bo widzę, że mimo gigantycznych zysków mam gigantyczne opłaty. Pewnie jakieś jednostki są bardzo drogie. Nie no, prędkość przewijania tur też genialna. No ale jakoś to przeżyjemy. Ja, ja, nie, ja nie, niestety nie nagrywam tego Frapsem, tylko O B S-em i no niestety nie mogę tego jakoś tak bezproblemowo i bez jakichś większych problemów dla mnie później i bez spadku jakości związanych z tam to dzielić, niestety.
Scytowie. Aż przeczytałbym, co to jest ta Sakaruka. <coughs> Mhm. O, nowe mundury bawarskich policjantów. No to cudownie. O Boże. Co ja robię ze swoim życiem? Studia, a ja gram na komputerze. Ale ten Rzym to naprawdę bym chętnie wziął, tylko nie wiem, jak mam to zrobić. Na pewno jakoś się da. Jeszcze nie widziałem w żadnym medievalu opcji, żeby nie dało się podbić jakiegoś miasta. No. Chyba że w Third Age'u, ale to jest sytuacja wyjątkowa.
Yes, Lord. With God's blessing and yours, we march to battle.
Aha. Mhm. Aha. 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 Mhm. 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 Najwyższy poziom trudności. Aha. Mhm. Mhm. Mam nadzieję, że na mapie bitewnej takie jednostki nie będą się zachowywały. Bo jak będą się zachowywały, to ja dostanę chyba depresji. Jak będę musiał to wygrać. Powtórzy się sytuacja z... Zaraz... Nie, te jednostki nie są wcale takie drogie. Na co ja tyle wydaję? trzynaście tysięcy na armię i... Aha. Dziwne.
Mhm.
Fleet ready.
A bo tutaj są już admirałowie.
Ready to sail. Set sail. Aye, aye, Captain. Set sail. Aye, aye, Captain.
E no, Lans! Jeden z siedmiu cudów antycznego świata odkryty.
Yes, Captain.
Lans.
Set sail. Aye, aye, Captain. Set sail. Yes, Captain.
Syrakuzy. Zobaczymy. Następna... Chwila. Następna tura może by się przydało coś zdobyć. Chwila. To jeszcze się utrzyma pięć tur. Ta armia powinna sobie poradzić. Chociaż to, co po ostatniej akcji, to jest kto?
Speak what you will understand. Your faith cannot save you.
Agent?
Awaiting your command.
Zobaczmy. Da się z nim coś ugadać?
Proposition for us? This seems quite well, that seemed fruitful.
At once. You are mistaken, sir. Without delay.
Okej.
Cannot do that, sir.
Okay. Mogłem to zrobić wcześniej. Agenci.
Yes, master. Not possible, sir.
Kill waiting for orders. On my way.
Okej.
Yes, my lord.
Kupiec. dwadzieścia.
Yes, moving.
Tu na niczym nie zarabiał, ok. I kolejny dyplomata. A nie, Culture Conversion. To chyba poproszę ciebie tutaj.
Yes.
No dokładnie. Zobaczymy, jak z pieniędzmi wyjdę na następną turę. No przydałoby się, żeby... Nie wiem, na czym ja tak... Chwila. Ja właściwie nie wiem, za co nawet tyle płacę, ale to okej. <clears throat> Może za generałów tylu. <clears throat> Muszę ogarnąć przez kilka tur sytuację w państwie. Mhm. Żeby wiedzieć, czy jestem bezpieczny, czy nie. Znaczy się, żeby sobie zabezpieczyć położenie. Może nie położenie, a tyły. No. To jest ciekawe. Szczerze powiedziawszy, ciekawa kampania. Jeszcze się z tego nie spotkałem. Ale widać, że się bardzo wzorowali na Romie, przez który tylko chwilę grałem u kumpla. Jedynce oczywiście. Ze względu na to, że tak to mniej więcej, że tam były też mniej więcej gigantyczne przychody, gigantyczna kasa za armię. Miasto było w stanie wydać... Miasta były w stanie po dwadzieścia tysięcy ludzi. Po dwadzieścia tysięcy golda na turę robić. Przy czym oddział kosztował tysiąc sześćset. Utrzymania. Tarentium. Chyba wyłączę właśnie podążanie za jednostkami, bo to też sporo czasu idzie. Myślę, żeby te tury też szybciej przeklikiwały. Elenobactrioli. No ciekawe, ale chciałbym ci-, jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało późniejszym. Na przy-, wiem, że... O, wiem, co mógłbym zrobić, żeby te jednostki stanić, bo wiem, że tutaj jest ten... możliwość rekrutowania tych jednostek z terytorialnych. No, już powinno być lepiej z pieniędzmi. Więc jeżeli coś takiego by faktycznie istniało, to one są darmowe. I wtedy mógłbym te jednostki darmowymi jedno-, te miasta darmowymi jednostkami zapełnić i byłoby już w utrzymaniu, bo oczywiście rekrutacja dalej kosztuje. I oczywiście byłyby już mniejsze skutki finansowe dla mnie, tylko że muszę najpierw ogarnąć kilka rzeczy.
Mhm. Okej, już widzę, że mam przychody.
I cannot go there. This is not possible.
No, jakie jednostki mamy tu do rekrutowania? Hastati. Trudno mi powiedzieć, jakie to będą potem jednostki. Merchant. Biorę cię, merchancie.
You feel what you do not understand.
Greek. Mamy z kimś wojnę ogólnie? Tylko z rebeliantami, okej.
Assassin ready. Moving to position. I can't do that, sir. Can't do it.
You they cannot save you from this.
As you command. On my way. Name thy enemy, Lord.
At your service. Moving.
Sir. At once. Without delay.
There is something you wish to speak of.
We accept
These discussions?
Okej. Kolejne tu podpisane. A, bo tu mamy jeszcze jednostki T O R. Zielone są. Chwila. Okej, czyli ci. Dobra, ale to chyba będzie tyle w tym odcinku. On będzie chyba trochę krótszy, bo... No, chcę jeszcze kilka dzisiaj odcinków zrobić. Dzięki, na razie, dzięki, cześć.